Życie często przewraca mnie, ale wierzę, że podniosę się. Życie często przewraca mnie, ale wierzę, że podniosę się. Zegar zabrał nam kolejną dobę. Wstań z łóżka albo opuść podłogę. To taki boski układ. Dać życie, ale szczęście ukraść. Czerwony dywan masz wyczyścić. Po najwyższej zbierać kieliszki. Zbuduj most, będziesz miał gdzie mieszkać. Znajdź system na loteriach. Wstać koleskę ludzkich żyć. Setny raz to miejsce znasz jak nikt. Oni myślą, że nic nie znaczą. Swoje imię utraci z poprzednią pracą. Sumieniem plany z planami szczęście. Niektórzy mają alimenty na odejście, innym się po prostu nie chce. Masz nóż, walcz lub bij sobie w serce. Życie często przewraca mnie, ale wierzę, że podniosę się. Życie często przewraca mnie, ale wierzę, że podniosę się. Krzyk, głucha cisza, kłótnia, niewyraźne odbicie w zakładowych lustrach. Zamiast luksusy pusty kuchnia, zamiast kolacji zagryzione usta. Masz, ci od siebie mają więcej, bawisz się i znaleźć sobie miejsce w naiwnej kolejce, gdzie dzielą szczęście, czekasz, rozkładasz ręce, sporo w rytmie dnia, wymazałeś się, być albo nie być, straciło sens, mając okruchy chcesz budować przyszłość, wygrać walkę o rzeczywistość, w tej walce jesteś sam, nikt nie chce pomóc, tobie możesz wygrać ją tylko, wybierz dobrą drogę, pozdrów werbę, to ci pomoże. Życie często przewraca mnie, ale wierzę, że podniosę się. Życie często przewraca mnie, ale wierzę, że podniosę się.
Wszystko to, co mam, wykradłem Bogu, gdy spał. I tak zabierze mi więcej, zatrzymując serce. Wszystko to, co mam, wykradłem Bogu, gdy spał. I tak zabierze mi więcej, zatrzymując serce. Wszystko to, co mam, wykradłem Bogu, gdy spał. I tak zabierze mi więcej, zatrzymując serce.